Chociaż zima za pasem, to pogoda jak na razie jest jak najbardziej rowerowa i dlatego opowiemy Państwu o nowej drodze dla rowerów, która powstaje wzdłuż ulicy Wielickiej. Dokąd ona prowadzi?
Jest to kolejny odcinek drogi rowerowej, którą budowaliśmy już w zeszłym roku. Przypomnę, że w zeszłym roku ta droga rowerowa została doprowadzona do cmentarza Podgórskiego i później jest prowadzona dalej aż do kładki nad ulicą Powstańców Śląskich. Natomiast teraz budujemy dalszą część tej drogi rowerowej, która biegnie przy samej ulicy Wielickiej i ten odcinek, którym się zajmujemy w tym roku, kończy się aż przy skrzyżowaniu z ulicą Powstańców Wielkopolskich.
No ale widzę, że Państwo ją tak rozsądnie poprowadzili pomiędzy drzewami, oszczędzili Państwo drzewa.
Tak, rzeczywiście były duże kontrowersje, przede wszystkim ze strony mieszkańców, którzy oczywiście byli jak najbardziej za drogą rowerową, ale jednocześnie protestowali przeciwko wycince drzew. Taki przebieg tej drogi rowerowej, który nie jest najprostszym możliwym przebiegiem, to kompromis pomiędzy właśnie użytecznością tego rozwiązania dla rowerzystów, a drzewami, które tu już od kilkudziesięciu lat rosną. Droga rowerowa będzie się kończyć właśnie za tunelem, który prowadzi pod nasypem kolejowym. Gdy ta inwestycja się zakończy, ulica Wielicka będzie miała wreszcie infrastrukturę rowerową. Rowerzyści będą mogli sobie wybrać, czy jechać obok cmentarza Podgórskiego, czy tutaj wzdłuż ulicy Wielickiej właśnie do ulicy Powstańców Wielkopolskich.
I tutaj rowerzysta wyjeżdża z wiaduktu, jedzie w lewo i co dalej?
Dalej będzie się poruszał już w ruchu ogólnym ulicą Limanowskiego, która już jest dużo bardziej spokojna, jeżeli chodzi o ruch samochodowy. Natomiast w przyszłości będziemy budować kolejne fragmenty infrastruktury, tak żeby ta infrastruktura rowerowa pozwoliła poruszać się na dłuższych trasach.
A oto kolejna inwestycja rowerowa w Krakowie, czyli droga rowerowa wzdłuż ulicy Wadowickiej. Dokąd nią dojedzie rowerzysta?
Póki co infrastruktura rowerowa została zrealizowana na fragmencie od Ronda Matecznego do ulicy Brożka. Do tej pory wzdłuż ulicy Wadowickiej nie było żadnej infrastruktury rowerowej, dlatego ta inwestycja jest bardzo ważna dla rowerzystów, ponieważ nie będą musieli oni poruszać się w ruchu ogólnym razem z samochodami. Ten ruch tutaj jest bardzo wzmożony i nie wszyscy dobrze się czuli właśnie jadąc na rowerze po ulicy Wadowickiej. W kolejnych latach chcemy kontynuować tą inwestycję, tak by droga rowerowa powstała na całym fragmencie od Ronda Matecznego aż do Góry Borkowskiej.
A na koniec mała rzecz, a cieszy, czyli króciutka droga pieszo-rowerowa pod wiaduktem na Alei dwudziestego dziewiątego listopada. Krótka, ale przydatna.
Bardzo przydatna, ponieważ jest to fragment Takiego dłuższego traktu rowerowego, który łączy rejon ulicy Pawiej i rejon dworca kolejowego z Krowodrzą Górką i dworcem towarowym. Do tej pory właśnie na tym fragmencie rowerzyści musieli się poruszać po takim tak naprawdę klepisku. W tym roku postanowiliśmy ten króciutki fragment zmodernizować. Został wybudowany ciąg pieszo-rowerowy. Dodatkowo został on zabezpieczony przy pomocy barierek, ponieważ obok jeżdżą tramwaje, a także oświetliliśmy ten fragment, instalując latarnię.